Jesteśmy na premierze limitowanej kolekcji kosmetyków marki Kobo. Oczywiście dane kosmetyki są inspirowane konkursem Polonia. A ty, a ty jako tegoroczna właśnie Miss Polonia, co sądzisz o danych kosmetykach?
Myślę, że to jest e, świetna kolekcja, bo będzie odpowiednia dla każdej kobiety ze względu na to, że ma bardzo neutralne kolory, aczkolwiek jednak wyraziste przy tym wszystkim i mocno napigmentowane.
A ty osobiście już miałaś okazję przetestować dane kolekcje, em, daną kolekcję właśnie tychże kosmetyków oraz e, twoim zdaniem, czym dane kosmetyki wyróżniają się e, spośród innych kosmetyków na polskim rynku?
Myślę, że marka Kobo dostępna w drogeriach Natura wyróżnia się przede wszystkim właśnie świetną pigmentacją. Wystarczy jedno dotknięcie pędzla i już od razu widać e, kolor na przykład na oku, tak, tych cieni. E, Więc e, to jest też to, czego ja poszukuję w, w swoich kosmetykach. I bardzo, naprawdę bardzo duża gama tych kolorów naturalnych, brązów, beży, co myślę poszukuje każda Polka.
A ty osobiście na co dzień wolisz kosmetyki takie bardziej e, kolory lżejsze, czy bardziej takie cięższe, eventowe na przykład?
Na co dzień wolę bardziej naturalny makijaż, to też możemy znaleźć właśnie w tej kolekcji, ale również te ciemne makijaże wieczorową porą czy na różne wydarzenia e, również mi, mam nadzieję, że sprzyjają i bardzo je lubię nosić.
A jakie masz plany zawodowe na najbliższy okres oraz gdzie my Ciebie ponownie e, zobaczymy?
Teraz czeka mnie kilka eventów, wydarzeń tutaj w Warszawie. Już wiem, że we wrześniu będzie ich co najmniej kilka. A takie moje najbliższe plany są związane właśnie z konkursem Miss Świata, bo niedawno zostałam powołana jako delegatka z Polski do wylotu na Miss World. I to są moje najbliższe plany i najbliższe przygotowania.